Cześć wszystkim! Dziś zapraszam Was bardzo serdecznie na filmik, o który w sumie zostałyśmy poproszone, bo przez jakiś czas na naszych zdjęciach na Instagramie i w ostatnich ulubieńcach pojawiał się ten piękny koc, który jest tutaj obok mnie. I już wyjaśniam, jak do tego doszło, że ten koc w ogóle jest w naszym posiadaniu. Otóż nasza znajoma Karina posiada niesamowitą magię w rękach i tworzy takie przepiękne cuda. I my tutaj naszej koleżance, lokalnej artystce postanowiłyśmy pomóc w dotarciu do potencjalnych klientów. I już na samym wstępie tego filmiku powiem, że jeżeli macie ochotę zobaczyć jakiekolwiek prace Kariny, bo nie są to tylko koce, robi różne inne rzeczy, to odsyłam Was na jej Instagrama. Link będziecie mieli poniżej filmiku, ja tylko powiem, że to się nazywa Studio DEKOR. No ale dobra, przechodzimy do samego koca, który został nam wypożyczony głównie po to, żeby Renata mogła wyżyć się artystycznie i wykonać kilka fajnych zdjęć właśnie na Instagrama. I zaczęły się pojawiać pytania, skąd macie, powiedzcie coś więcej na ten temat. I dlatego właśnie nagrywam dla Was ten filmik. Tak jak już wspomniałam, Karina wykonuje te rzeczy ręcznie, czyli jest to po prostu rękodzieło. Co ja mogłabym powiedzieć o tym kocu? Moi drodzy, więc ja powiem od razu, że może ta rzecz, nie zaczynam od wad, ale ten koc jakby cały czas jest u Renaty. U Renaty są wykonywane zdjęcia też z tego względu, że nie ma zwierzaka, więc to jest rzecz, która no może nie bardzo nadaje się dla tych osób, które mają takie niesforne zwierzę. Jeżeli to jest grzeczny kotek i piesek, to ok. Jest to koc, który naszym zdaniem może nie jest za bardzo użytkowy, on jest bardziej dekoracyjny, on ma cieszyć nasze oko. On jest takim trochę właśnie produktem instagramowym do wykonywania przepięknych zdjęć. I teraz tak, do przykrywania nie, do cieszenia oka, bo naprawdę, uwierzcie mi, ten koc wygląda równie pięknie, tak jak Wy go widzicie teraz na ekranach telefonów czy komputerów i tak samo pięknie wygląda w rzeczywistości. Ja tutaj dostałam taką ściągawkę od Kariny, żeby Wam więcej powiedzieć o samej tej już wełnie, bo jest to produkt oczywiście w 100% naturalny. Wełna czesankowa, bo takie potoczną jej nazwę ja słyszałam, ale tak jak tu wyczytałam z tej ściągawki, którą dostałam od Kariny, to jest wełna merynosa. I teraz tak naprawdę powinnam Wam pokrótce chociaż powiedzieć, że posiada właściwości termoregulacyjne, to znaczy zatrzymuje ciepło, a latem zapobiega oddziaływaniu gorąca powietrza. Pochłania wilgoć, na powierzchni włókien wełnianych woda nie ulega kondensacji, tylko odparowywuje, posiada właściwości bakteriostatyczne, włókna wełniane tworzą środowisko nieprzyjemne bakteriom, co oznacza, że bakterie się na nich nie rozmnażają.
Posiada właściwości samoczyszczące, nie wymaga częstego prania, również wełna reguluje się sama w kontakcie z tlenem. Trudniej się brudzi, ma dużą zawartość naturalnych tłuszczy, z tego względu trudno się brudzi, a zabrudzenia łatwiej z niej schodzą. Także tutaj mogę wymieniać i wymieniać jakieś zalety tego naturalnego produktu, ale przede wszystkim on ma właśnie cieszyć nasze oko. No i moi drodzy, może żeby nie mówić, bo to wiadomo, tutaj też mam ściągawkę co do przechowywania, do prania. No i mogę powiedzieć, że no wiadomo, prać ręcznie w zimnej wodzie. No nikt takiego koca nie wrzuciłby do 60 stopni do pralki. Susz na płasko, nie wiruj, nie wykręcaj zbyt mocno, nie prasuj. No ale takich oczywistych oczywistości oczywiście nie muszę Wam mówić. No najważniejsza będzie cena tego produktu, bo tak jak mówimy, no jest to absolutnie produkt, na który Karina też musi na pewno i poświęcić dużo czasu, ale też dużo zainwestować w sam towar, bo na pewno ta wełna no nie jest tania, moi drodzy. I teraz tak, a tu piszę koce czesankowe, no dobra, no to czyli wełna marynosa, czyli koce czesankowe. I teraz, moi drodzy, cena. I tutaj możecie być lekko przerażeni, bo ja sama też nie wiedziałam, że te koce mają aż taką cenę. No ale za naturalne produkty trzeba płacić. I tak, pół metra kwadratowego to jest 137 zł, 1 metr kwadratowy to jest 199 zł i 1,5 metra kwadratowego 275 zł. Moi drodzy, dlaczego też od razu jakby podaję Wam ceny? Żebyście mniej więcej, chociaż tak nie powinno się mówić, mieli jakąkolwiek orientację, ile Was może kosztować takie cudo. Ale z tego, co udało mi się dowiedzieć od Kariny, jest w stanie zrobić Wam dowolny wymiar takiego przepięknego kocyka, którym no gdzieś ma się ochotę przykryć, ale podejrzewam, że ja pod tą wełną mogłabym zwyczajnie się ugotować, ale wygląda po prostu rewelacyjnie. Renata z tą swoją smykałką artystyczną potrafiła wykorzystywać go jako narzut na krzesło, zresztą też na pewno, jeżeli śledzicie naszego Instagrama, to widziałyście, jak fajnie można sobie udekorować mieszkanie czymś tak po prostu pięknym. I chyba to tyle, bo tak naprawdę jeżeli będziecie zainteresowani zakupem tego produktu, to już zostawiam Wam linka do Kariny, będziecie tam mogły się z nią kontaktować. Tak jak wspomniałam, w żaden sposób nie jest to filmik sponsorowany. My ten koc dostałyśmy tylko na zdjęcia i po tym filmiku i pewnie po wykonaniu jeszcze kilku zdjęć po prostu wróci do Kariny. Bardzo jej dziękujemy za wypożyczenie. I tak naprawdę powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że warto jest wspierać osoby, które mają pasję, które działają, które robią coś naprawdę fajnego. Także my za Karinę i za jej Pracy trzymamy ogromne kciuki i oby takich ludzi więcej w Sochaczewie. Także to, moi drodzy, wszystko. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem, czy na przykład, bo zerknijcie koniecznie na Instagrama, bo robi też takie fajne poduchy skręcane, nie wiem czy z wełny, z czego to jest, ale wygląda to po prostu magicznie. Także odpowiedziałam na Wasze pytania, poinformowałam Was. Kciukujcie, subskrybujcie, bo wiecie, że mi i Renacie będzie ogromnie miło. I to wszystko, moi kochani. Do następnego. Pa, pa!